Oficjalnie już wiemy, że z końcem bieżących rozgrywek, z poważną piłką, czy w ogóle z piłką nożną, bo ogłosił zakończenie kariery, żegna się Ivan Rakitić. Chor- Chorwatowi został jeszcze jeden występ w barwach jego Hajduka, no i zawiesi buty na kołku, mając lat trzydzieści siedem. Chorwat troszkę zawsze był w cieniu swojego złotopiłkowego rodaka w osobie Luki Modricia, ale Ivan Rakitić też jest spektakularnym zawodnikiem, który ma za sobą fenomenalną karierę. No, dość powiedzieć, że w lidze hiszpańskiej tylko czterech innych zagranicznych piłkarzy zaliczyło więcej spotkań, czterysta trzydzieści osiem występów w barwach Sewilli oraz Barcelony zaliczył popularny Rakitić. Sympatycznie widzieć, że po krótkim okresie na Półwyspie Arabskim Rakitić kończy karierę jednak w swojej ojczyźnie. Z jakiegoś powodu zawsze to budzi moją sympatię, kiedy piłkarze gdzieś tam wracają w rodzinne strony po spektakularnych karierach. Rakiticiowi życzę oczywiście wygranej w ostatnim spotkaniu. No i zapamiętany w moim, w moich oczach zostanie głównie z tego, że dysponował naprawdę atomowym uderzeniem, że był piłkarzem, na którego kibice Barcelony przez pewien czas naprawdę bardzo dużo narzekali, ale e, uważam, że w sposób całkowicie e, niezasłużony, bo nawet jeżeli nie zawsze był największą gwiazdą w tej drużynie, to zawsze był solidny i pewne m, konkretne rzeczy swojej drużynie dawał. Udanej emerytury życzę.